Częściowo zostało to zakwalifikowane jako kolizja drogowa.
Spadła nam czapka. Panie naczelniku, takie sytuacje się
zdarzają.
Idź stąd! Idź stąd! Precz!
Zaczynamy!
Idź! Idź!
Co tam masz?
Nic!
K***a, śnieżkę masz.
Nic nie mam.
Przestań. Nie ma czoła. Oj, dzień dobry państwu. My tu jeszcze, przepraszam, wróciliśmy.
Starszy kapralu, szeregowy Krasulak melduje o wykonaniu zadania.
Wróć!
O patrz, wykrzywiało.
Ile mam belek?
Panie kapralu, Panie kapralu, szeregowy Krasulak melduje o wykonaniu zadania.
Melduję wykonanie zadania.
Panie kapralu, szeregowy Krasulak melduje o wykonałem zadanie.
Rączki. Paluszki złączone, jak stoisz w postawie.
Kciuki, żołnierz! Wypnij klatę!
Brzuch do środka!
Popraw umundurowanie!
Wygląd zewnętrzny!
Co mi powiesz, żołnierz?
Frontuj do mnie, do mnie mówisz!
Panie kapralu, szeregowy Krasulak melduje, że wykonałem zadanie!
Panie kapralu, szeregowy komentuje wykonanie zadania! Jeszcze raz!
Panie kapralu, szeregowy Krasulak melduje o wykonaniu zadania!
Krasulak, zejdź mi z oczu! Poszedł do izby. Biegiem!
Pluszowe misie nie mają łatwego życia. Muszą zabawiać, pocieszać, przytulać. Zasługują na to, by raz na jakiś czas odpocząć. Z myślą o nich w Czechach powstało biuro podróży.
Spoustu dalších produktů.
Oferujemy przeróżne produkty. Chcemy, aby moda na misiowczasy ogarnęła cały świat.
Pluszak nie tylko wróci do domu z kompletem zdjęć, ale podczas wakacji może spróbować na przykład tajskiego masażu.
Myślę, że to świetnie, że ktoś walczy o to, czego zawsze brakowało w społeczeństwie. O lepsze życie dla zabawek.
Choć misiowczasy nie są tanie, kosztują od 90 do prawie 400 euro, chętni do wysłania swoich pluszaków w świat już są. Od takie ich widzi misie.
Maxi odegra do Torresa, 1-0. Oj, to sobie samo Portsmouth prokurowało kłopoty pod własną bramką i to jakie kłopoty. Fernando Torres trafia po raz 14 w Premiership w tym sezonie El Nino. Ale w jakich okolicznościach?
Aż przykro na to patrzeć. Ashdown, błąd bramkarza. Walczył do końca Gerrard, a Maxi i Torres po prostu dopełnili formalność.
Jeszcze przed wpuszczeniem gola przeprosił Ashdown za błąd swoich kolegów, podnosząc rękę, no ale na niewiele się to zdało. Zawalił tego gola bramkarz Portsmouth.
Kiedy w czasie kryzysu doskwiera brak pieniędzy na benzynę, trzeba się jakoś ratować. Pewien mężczyzna wykombinował, że autobus jest zbyt nudny, a samochód za drogi, by poruszać się nim po mieście. Jeździdełko postanowił zamontować sobie więc sam, a że majętny nie był do budowy wehikułu, wykorzystał to, co miał pod ręką. No i wykombinował. Na ulicę wyjechał dość osobliwym pojazdem, wanną na kołach. Pojazd jest na pewno wygodny i bardzo oszczędny. Oby tylko pogoda w czasie jazdy wynalazcy dopisywała, bo w deszczu może mu grozić utonięcie.
To jeszcze nie koniec, bo w 69 minucie fatalny błąd rezerwowego bramkarza Den Haag, Dite Winga. Jakby kompletnie tutaj trzęsły mu się ręce i niesamowity gol zdobyty przez Kennetha Pereza.